Stany Zjednoczone mają 250 milionów mieszkańców i 130 milionów samochodów. Ludzi jest wciąż jeszcze więcej, ale obie liczby ciągle zbliżają się do siebie. W warsztatach i stacjach obsługi samochodów pracuje w Stanach 860 tysięcy mechaników i techników. Szanse zatrudnienia będą tu do końca wieku i po roku 2000 wyższe niż przeciętnie w całej gospodarce USA. Rozwój motoryzacji jest żywiołowym procesem związanym z różnymi potrzebami ludzi, a także z ich aspiracjami. Nikt, kupując samochód, nie myśli o tym, że oto jego decyzja daje szansę komuś innemu. Amerykanie wydają rocznie średnio $500 na naprawy i konserwację swego samochodu. W skali kraju wynosi to rocznie około 65 bilionów dolarów. Gigantyczny rynek usług, który jeszcze będzie rosnąć. Obliczono, że do końca wieku, czyli w ciągu kilku lat, zapotrzebowanie na pracowników obsługi samochodów wzrośnie o 38%. Uczniowie Automotive High School, amerykańskiej szkoły średniej o kierunku samochodowym, znają te argumenty. Szkoła obiecuje im sukces, jeśli tylko wytrwają i będą się rzetelnie uczyć. Program kształcenia obejmuje wszystkie specjalności w dziedzinie mechaniki i elektroniki samochodowej i daje szansę dalszego kształcenia w koledżu technicznym. Dyplomy wydawane w tej szkole są takie same jak w innych szkołach średnich. Jednak często dalsza droga życiowa tych chłopców nie jest taka całkiem pewna. Muszą dokonywać wyboru. Są Nowojorczykami, żyją jednak daleko od centrum Manhattanu, gdzieś tam na horyzoncie.
Najbliższa okolica szkoły, coś z europejskiego małego miasta, ale i coś z westernu. Bronx, Brooklyn, Harlem, a nawet Manhattan mają swoje złe rewiry, bardziej zaśmiecone i zaniedbane. Enklawy biedy, miejsca zamieszkałe przez ludzi, którzy nie wiadomo z czego żyją. Często azyl skłóconych z prawem. Ostoje gangów, także młodzieżowych. Z dachu jednego z wieżowców policjant obserwuje okolice. Również dla tych, którzy chcą być z dala od świata przestępczego i jego porachunków, życie tu nie jest bezpieczne. Posiadanie broni nawet wśród nieletnich stało się więc rzeczą zwyczajną i tworzy zamknięty łańcuch przyczyn i skutków. Zwykły poranek. Włożenie karty magnetycznej do czytnika odnotowuje w komputerze przyjście ucznia do szkoły. Ci młodzi ludzie przynoszą do niej różne obyczaje i normy moralne i swój własny sposób na życie, a czasem coś, czego szkoła boi się szczególnie. Prześwietlanie teczek, toreb, plecaków. Przeszukiwanie wykrywaczami metali. Codzienny spektakl przy pustej widowni.
Automotive High School has been a scanning school for the past 5 years.
Automotive High School jest jedną ze szkół w tym mieście dokonujących rewizji pod kątem widzenia posiadania broni.
The reason why we are one of the scanning schools in the city is because young men and women today bring weapons to school.
Robimy to dlatego, że młodzież, chłopcy i dziewczęta przychodzą do szkoły z bronią.
We at one time had a high incident of students bringing weapons, and this is one of the reasons why we were selected to be one of the schools in the scanning program.
Mieliśmy takie przypadki. Zjawisko to występuje u nas silniej niż w innych szkołach, w których również wprowadzono program przeszukiwania uczniów.
It's unfortunate that it's a way of life in society, but in schools we have to provide a safe environment for students and staff, not only to learn as well as to work.
Na całe nieszczęście jest to model życia w społeczeństwie. W szkołach jednak mamy bezpieczne środowisko dla uczniów i nauczycieli, do nauki i pracy.
Since the program has been started, the number of weapons that have come into our school has decreased dramatically,
Od czasu, jak program przeszukiwania został wprowadzony, ilość przynoszonej do szkoły broni zmniejszyła się bardzo znacznie.
to the point where we have cut down on the number of weapons at least by 75%.
Obniżyliśmy przynoszenie broni przynajmniej o 75%.
It's unfortunate, however, that weapons are still available to students to get on the streets, and this is where we find quite often weapons being used against each other.
To jest nieszczęśliwa sytuacja, że broń jest tak łatwo dostępna dla uczniów na ulicy. Widzimy bowiem, jak często jest tam wykorzystywana przeciwko drugiemu człowiekowi.
However, at Automotive High School, we have been fortunate that no weapons have been used against students or staff over the past 8 years.
W naszej szkole na szczęście nie wykorzystano broni przeciwko uczniowi czy personelowi od 8 lat. Jaka może być szkoła, w której już taki fakt jest sukcesem? Co może zaofiarować uczniom oprócz bezpieczeństwa okupionego codzienną, dość przygnębiającą procedurą?
I didn't realize what time it was.
Te zdjęcia, ciągle poszerzająca się galeria portretów uczniów, symbolizuje Renesans, ogólnoamerykański program odrodzenia edukacji. Do czego się on odwołuje?
Many young men and women attending schools today are never praised for doing the right thing.
Wielu młodych ludzi, dziewcząt i chłopców uczęszczających do szkoły, bywa nieustannie besztanych.
They are accustomed to being scolded, being reprimanded for whenever they do something wrong.
Otrzymuje reprymendy za wszystko, co zrobią źle.
Parents are accustomed to only hearing the negative about their sons and daughters.
Rodzice są przyzwyczajeni do ciągłego wysłuchiwania złych opinii o swych synach i córkach.
What we have done through our Renaissance program and our competition
Program Renesans i współzawodnictwo, które zostało ustanowione w średnich szkołach technicznych,
that have been set up within our technical courses on a citywide, statewide, and national-wide level has raised the esteem, the self-esteem of students to say you can be successful, you are successful, and you deserve a reward, a pat on the back, a medal, a trophy, something that signifies you've earned and you've accomplished, and something to be able to go to peers and say, see what I got?
w mieście, w stanie, szeroko na skalę kraju, podnosi szacunek uczniów do samych siebie. Stwierdzają oni, że można odnieść sukces, mieć sukcesy. Musi być jednak jakiś ślad sukcesu, nagroda, koszulka z godłem szkoły, medal, trofeum. Coś, co zaznacza, że czegoś się dopracowałeś i że osiągnąłeś coś, co cię odznacza.
Or go home and make a parent feel good, because that might be the best thing a parent has ever heard all day or in a whole career.
Zobaczcie, co mam. Można pójść do domu i wprawić rodziców w zadowolenie, ponieważ to może być najlepsza rzecz, jaką słyszeli tego dnia albo i od wielu lat.
And there's incentive at home to say, okay, you did this, now do better.
Czasem nie robi to takiego wrażenia w domu. W porządku, osiągnąłeś to, teraz postaraj się jeszcze lepiej.
We started the program where we recognized maybe in the Renaissance 250 kids.
Rozpoczęliśmy program, kiedy uznaliśmy, że Renesans jest może programem dla jakichś 250 uczniów, którzy zdali egzaminy ze wszystkich swoich przedmiotów i wstydzili się wyjść na scenę i być rozpoznani.
250 kids passed all their subjects and were ashamed to get on a stage and be recognized because the peer pressure was that's not the right thing to do.
Ponieważ takie staranie się i wysiłek w tym kierunku nie jest właściwą rzeczą.
We shouldn't be successful.
Nie powinniśmy odnosić sukcesu, nie powinniśmy starać się zdawać.
We shouldn't. We recognize now between 500 and 600 students A year. And now to the situation of competition.
Teraz mamy ekipę 500 lub 600 uczniów, którzy biorą udział w konkurencji, w rywalizacji.
Who can get the highest grades? Who gets the larger trophy?
Kto otrzyma wyższe oceny? Kto zdobędzie wyższe trofeum?
Gets the biggest reward?
Kto lepsze nagrody?
And that's a major turnaround in our school, which affects the attitude of students, the attitude of staff,
I to jest główny zwrot w naszej szkole, który ma wpływ na stosunek naszych uczniów do nauki. Powstaje związek pomiędzy potrzebą sukcesu i głodem większej wiedzy i umiejętności.
need and the hunger for education.
I to jest proces, który zabrał nam 6 lat
This is a process that has taken 6 years.
i który być może zabierze następne 50.
This is a process that maybe will take another 50 years. Something new today. What are we doing today?
W czym on się przejawia w codziennej praktyce szkolnej? Jakie wynikają zeń doświadczenia pedagogiczne? Lekcja Global Studies, kursu łączącego historię, geografię i wiedzę o społeczeństwie. Tematem jest kwestia skutków obecności Europejczyków w Afryce.
Cooperative learning, that's very good.
W klasie jest dwoje nauczycieli i choć dzieci jest tak wiele, nasuwa się skojarzenie z rodziną, dominujący ojciec i pochylająca się opiekuńcza matka. Jakie materiały były wywożone z Afryki? Kto je wywoził? Jakiego rodzaju rzeczy były zabierane? Na ochotnika. Drewno, bawełna, węgiel, kość słoniowa. Udaje się wywołać dużą aktywność młodzieży. Co robią z tymi surowcami, kiedy je przywożą do Europy? Wsadzają je w maszyny i przerabiają. I co się dzieje dalej? Biorą za to wysoką cenę. A więc jest to rzecz negatywna. Robotnicy w Afryce nie byli przygotowani do nowych technologii. Afrykanie widzieli nowe wynalazki, lecz nie mogli przy ich użyciu pracować.
Cooperative learning was something new that we started here this year, so we're not going to lie to you and tell you we know all the answers.
Nauczanie kooperujące jest czymś nowym, co zaczęliśmy w tym roku.
We try our best to form a program where we can both use our skills as best as possible to help the kids.
Skłamałbym, gdybym powiedział, że znamy odpowiedzi na wszystkie pytania, jakie mogą się wiązać z tą formą. Próbujemy sformułować program, w którym możemy wykorzystać nasze umiejętności z jak największą korzyścią dla naszych dzieciaków.
Now, sometimes one of us will always start off the lesson, okay? And the other person, while one person is standing in front of the room and teaching, as you might have saw, will walk around and try to supervise the kids and try to help out where they're having problems.
Czasami niektórzy z nas wyobrażali sobie taką właśnie lekcję, drugą osobę znajdującą się nie z przodu, a w środku klasy, doglądającą dzieciaki i próbującą im pomóc w ich problemach. Nie zawsze ten sam nauczyciel jest z przodu klasy.
It's not always the same person in front of the room. Sometimes it's the other person in front of the room.
Próbujemy robić to na zmianę.
You know, we try to take turns, but I think what's more important to really mention is how we try to mix the two subjects together.
Myślę, że to jest najważniejsze, że próbujemy łączyć ze sobą w jednej lekcji dwa przedmioty.
Actually, cooperative learning in itself, you do not need team teaching, but we do use it because of the size of our class.
W tym kooperującym uczeniu nie potrzebujemy dzielić uczniów na grupy według poziomów, co stosujemy zwykle z powodu wielkości naszych klas.
Usually in classrooms in this school, they're much smaller in size. But in this case, we have about 50 students in our classroom.
Wiele klas w szkole jest dużo mniejszych, lecz w naszym przypadku mamy około 50 uczniów.
So cooperative learning helps us by helping the students to group them.
A więc ta forma nauczania będzie pomagać uczniom grupować się swobodnie.
Whereas, for instance, maybe a student is reading at a lower level than another student.
Jeśli na przykład uczeń czegoś nie rozumie, uczy się danego materiału gorzej od innego chłopca, to umieszczamy go w grupie lepiej uczących się.
So we would put them with a higher level reader, and this helps them.
I to mu pomoże. To naprawdę przynosi korzyści zarówno uczniowi, jak i nauczycielowi.
So it's really beneficial to both the teacher and the student as well.
A jaką rolę odgrywa w pracy nauczyciela program Renesans?
Renaissance program, it's extremely beneficial for a
The Renaissance program. Go ahead.
Renesans przynosi bardzo duże korzyści nauczycielowi.
teacher because I'm sure you know a little bit about it. The teacher can pick a student and recommend them for the Renaissance Award.
Nauczyciel może wyłapać ucznia i zarekomendować go do Renesansu. A więc tak naprawdę zaangażowani nauczyciele pracują w ten właśnie sposób.
So we get really involved as teachers. So it works very much two ways.
We can use it as an incentive for them to do well in class because they want these Renaissance Awards.
Wykorzystują go w klasie, ponieważ uczniowie chcą, żeby Renesans był, żeby były nagrody, pieniądze, stypendium później w koledżu, a więc oni chcą tych pieniędzy.
They want the partial, I don't know what they call it, the partial scholarship towards technical school later on. Okay, they want that money.
It's not something where we center our teaching around Renaissance.
Renesans nie jest żadnym programem, wokół czego skupiamy nasze nauczanie.
It's something that a student sees, and when they start seeing it spread throughout the school and see the benefits of it, then they get more and more involved.
To jest coś, co uczeń widzi, rozumie i kiedy zaczyna rozumieć, staje się to w szkole popularne. Kiedy zaczyna dostrzegać korzyści z tego płynące, wtedy można pozyskać więcej uczestników.
And it is an incentive for the students because it is a reward. We all like rewards. I graduated high school.
Wszyscy lubimy nagrody.
I was much higher level in college, but as a teacher, I can see the need for this change, and I feel that team teaching is the wave of the future, and if we can have continued success, it's going to work.
Ja ukończyłam szkołę średnią na wyższym poziomie, potem college i teraz jako nauczycielka dostrzegam potrzebę zmian. Uświadamiam sobie, że to nauczyciele są przewodnikami do przyszłości.
I would have to agree with that because I too, like, I think many teachers came from, honest programs or whatnot.
Jeśli rozpatrywalibyśmy sam sukces, to Renesans będzie skuteczny. Musiałbym się jednak zgodzić z tym, że wielu nauczycieli odeszło od dobrych, uczciwych programów.
We were higher level learners, a lot of us, so we really didn't get the same type of education that we're trying to use now.
Teraz wielu uczących się na wyższym poziomie szkoły średniej nie otrzymuje takiego typu nauczania, jakie my próbujemy stosować.
But being that we're teachers and we see there are so many low-level learners, we have to find new ways to reach them because the old ways aren't always working.
Obecnie jest tak wielu uczących się na niższym poziomie szkoły średniej i musimy znaleźć nowe sposoby dotarcia do nich, ponieważ stare nie zawsze się sprawdzają.
And I think this is a very positive way of trying it.
Sądzę, że jest dobra okazja to wykorzystać.
The problem really is the motivation. If you can motivate a student, you can really make them achieve anything they want.
Problemem jest motywacja. Jeżeli potrafisz umotywować uczniów, możesz zmusić ich do aktywności.
And that's what Renaissance Awards are. It's all motivation.
Osiągną wszystko, czego chcą i to jest to, czym jest Renesans.
It's more a lack of laziness than intelligence, in my opinion, because I've seen students come in at the lowest levels and be the top of the class.
W mojej opinii jest to bardziej wyzbycie się lenistwa niż kwestia inteligencji, ponieważ widziałam uczniów z niższych poziomów wysuwających się na czoło klasy.
So it's catching their interest and making it work.
Kogokolwiek by zapytać wśród nauczycieli prowadzących nauczanie kooperujące, argumenty są podobne.
We have a very big classroom. We have a very big class. So it helps us, it gives us a little bit more order of our classes.
Mamy bardzo duże klasy, to pomaga nam wprowadzić trochę więcej porządku w naszych klasach.
Also,
Mamy w nich uczniów pracujących na różnych poziomach, a więc to scala grupę.
we have students of various levels, and it sort of brings each group together.
Because sometimes you might have a student that's who's achieving a little bit more, and the other student maybe needs to be motivated.
Czasem ma się uczniów, których osiągnięcia są większe niż innych. Jeden uczeń może motywować drugiego swoimi wyższymi osiągnięciami.
He can be motivated by that student, a higher achiever, because the groups sort of conform after a while.
Po pewnym czasie klasy są przystosowane do takiego funkcjonowania i to jest wielka zaleta uczenia
That's one of the big advantages of cooperative learning.
And this is cooperative learning has been for a long time.
kooperującego.
We never use it.
Od dłuższego czasu to wykorzystujemy.
What we do, we group them heterogeneously.
Innymi słowy, jeden może pomagać drugiemu, zarówno nauczyciele, jak i uczniowie.
In other words, this one can help another one. If we realize somebody in the group is not working at his level or can get help from another one, we switch them over.
Jeśli mamy ucznia, który nie nadąża na danym poziomie lub nie może uzyskać pomocy od kogoś innego, przenosimy go w inne miejsce.
So in other words, is a student who is teaching another student, because you learn best when you teach it.
Uczenie drugiego człowieka jest doskonałym sposobem na uczenie się.
So a student learn, teach another one, so the other one learn better.
No, I'm not really having academic problems now, because I adapted that really quick.
Tak naprawdę to nie mam żadnych problemów z nauką, ponieważ przystosowałam się i to bardzo szybko.
What it took me harder to adapt was to the fixing of the cars and finding it harder to pick up a piece than a guy.
Było mi ciężko naprawiać samochody, ale w końcu przyswoiłam to sobie jak facet. Jak to zrobić, żeby się udało, jak wszystko przetrzymać.
Having to adapt to having to work by myself sometimes.
Pochodzę ze szkoły koedukacyjnej, a więc byłam przyzwyczajona do dużej liczby chłopców.
I came from a boy and girl school, so I was used to being with a lot of people.
To prawda, miałam trochę trudności. Na początku musiałam się przystosować do szkoły jako takiej, bo to jednak byli chłopcy.
And it was hard for me at first to adapt to the school because it was all boys and the pressure, them following you around and everything.
Wywierali w pracy presję na dziewczyny, żebyśmy tak samo robiły i żeby nam się to udawało. To jest kwestia nastawienia szkoły do problemu nauki, podejścia nauczycieli, którzy tu zostają po lekcjach i pomagają nam, abyśmy dawali sobie radę.
But then I got used to it because teachers work really hard with you. They try to push the girls more to succeeding than the guys. I like cars. I just never thought I was going to be fixing them in the future.
Lubiłam samochody, ale nigdy nie myślałam, że będę miała z nimi do czynienia w przyszłości, a teraz mam nadzieję, że będę zajmować się techniką samochodową.
So now I hope to take up mechanical engineering. I didn't expect to be part of almost everything.
Nie spodziewałam się, że będę częścią tego wszystkiego.
And here I'm part of student government, leadership, VICA, swimming team.
Uczestniczę we wszystkim. Uczę się według programu rządowego, biorę udział w programie liderów tej szkoły, jestem w ekipie pływackiej w drużynie juniorów.
I'm part of the cheerleading team sometimes.
Próbuję uczestniczyć we wszystkim, w czym tylko mogę.
I try to participate in everything I can.
Można by powiedzieć, ludzie renesansu. Pod tym hasłem uczą się, pracują i spędzają wolny czas. Połączenie renesansu z Toyotą też nie jest odczuwane jako dysonans. Techniczny program Toyoty jest połączony z programem Renesans na zasadzie zbieżności celów. Zarówno władzom szkolnym, jak i Toyocie zależy na jak najlepszych wynikach kształcenia. Toyota angażuje się też w to więcej niż inne amerykańskie koncerny. Wyposaża szkoły w urządzenia odpowiadające aktualnemu poziomowi techniki, finansuje nagrody dla uczniów i ma nadzieję na pozyskanie najlepszych, zapewniając im dalszą naukę we własnych centrach kształcenia. Rozpatrywanie tego w kategoriach rynku i konkurencji wykracza poza punkt widzenia szkoły. Szkołę interesują uczniowie. Jacy naprawdę są ci widziani wcześniej, przeszukiwani. Co myślą o szkole, jakie mają doświadczenia. Jeden z wyróżnionych.
My name is Gene Genty. I'm in my senior year at Automotive High School.
Nazywam się Jean Jeans, jestem w starszej klasie. Pochodzę z Egiptu.
Originally, I'm from Haiti. So when I first came to the country, I was in public school, and it was hard being in public school and not speaking the language.
Kiedy rozpoczynałem naukę, a było to w szkole publicznej, było mi ciężko. Nie mówiłem po angielsku. Rodzice posłali mnie więc do szkoły prywatnej, do szkoły katolickiej.
But then, so my parents sent me to private school, Catholic school, and I adjusted pretty well to Catholic school.
Po pobycie w dobrej katolickiej szkole, po przygotowaniu mnie do pójścia do szkoły średniej, teraz jest dużo lepiej.
I enjoyed being in Catholic school. Then that prepared me for coming up to high school. And so Far, it's been so good in high school.
Czego się nauczyłeś?
Yeah, at first, I wasn't used to public school.
Po pierwsze, przyzwyczaiłem się do szkoły publicznej i nauczycieli.
From Catholic school I came. I wasn't used to public school. So the teachers, the way the students acted in public school was different from the way we acted in private school.
I do tak innego zachowania uczniów w szkole publicznej w porównaniu ze szkołą prywatną.
In private school, you couldn't talk, you couldn't do anything. When you get to public school, you have freedom.
W szkole prywatnej można było rozmawiać, robić co się chciało, miało się swobodę wyrażania tego, co się czuje.
You can express how you feel. That's not like private school. The work is challenging, but it's hard work.
Tu nie jest tak jak w szkole prywatnej.
But if you do it, I enjoy doing it.
Praca jest przyjemna, lubię pracować przy silnikach samochodowych.
I enjoy doing the work. I'm in the debating team.
Praca jest wyzwaniem, ale ciężko jest pracować, chociaż lubię to robić.
I've been in the debating team for 3 years. I'm part of the Toyota Institutional Network T10 program.
Zgodnie z programem stanowym mam za sobą 3 lata szkoły.
Right now, I'm the top of my class, the senior class to graduate.
Jestem w części programu Toyoty.
Most chances, I got the highest average in my class.
Jestem teraz w czołówce mojej klasy seniorów.
In the senior class, I got a 92 average. And I'm most likely I'm gonna be valedictorian at my graduation.
Aby ukończyć szkołę, mamy religię. Prawie wszyscy 19-latkowie mają lekcję religii, a to jest mój ostatni rok.
And I'm on the debating team, as I mentioned before. I'm part of BASIS leadership. I'm involved in leadership.
I należę teraz do grupy przodującej, do programu liderów.
Yeah, that's all I'm involved in.
Świadectwo ucznia miesiąca i dyplom uznania za osiągnięcia dla tych, którym nie udało się zwyciężyć. Jak działa ten skomplikowany program współzawodnictwa? Gabinet dyrektora i jego kolekcja.
To become a Renaissance winner,
Aby zwyciężyć w programie Renesans, uczniowie muszą zaliczyć poprzez egzamin swoje przedmioty.
students must pass all their subjects. And there's three awards.
Są 3 rodzaje nagród.
One is for students whose average is between 65 and 74, 75 and 84, and 85 and higher.
Jedna jest dla uczniów, których przeciętna jest pomiędzy 65 a 74% na 100 możliwych. Druga dla tych, którzy uzyskali od 75 do 84% i najwyższa 85% i więcej.
What we have when our marking periods are done, at the end of the final marking period for each term, the computer automatically generates lists of students who have passed all their subjects, and it gives us a breakdown for the different awards that they received.
Średnie ocen są obliczone z semestru. Komputer automatycznie robi listę uczniów, którzy zdali wszystkie przedmioty i podaje tych, którzy zasłużyli na nagrodzenie. Jest to rywalizacja sama w sobie, nie ma do tego zgłoszeń.
So it's competitive within itself. There's not an application for it. For our Toyota program, the Toyota Institute, there is an application, and it's competitive because students not only have to have good averages, but they also have to show us successful technical skills in the 9th and 10th grade, as well as attendance and discipline.
Do programu Toyoty, jako że jest ona przedsiębiorstwem, obowiązuje zgłoszenie. Również dlatego, że jest to wysoce konkurencyjne. Uczniowie muszą nie tylko mieć dobre, przeciętne wyniki, lecz także muszą wykazać się umiejętnościami technicznymi w 9 i 10 klasie, jak również uczestnictwem w zajęciach i dyscypliną.
And we select a time for the assembly, usually between the second and third marking periods, as an incentive to remind students, listen, you have to be successful because this is what you're going to win.
Nagrody przyznajemy 2 razy w roku, jesienią i wiosną, spośród wszystkich uczniów. Istotną sprawą jest przypominanie uczniom: słuchaj, możesz odnieść sukces, ponieważ jest coś, co wygrasz.
All right? The trophies and the shirts and the awards that we give out are all donated by sponsors from business and industry in the area.
Trofea, koszulki z godłem szkoły i nagrody rzeczowe oraz pieniężne, które przyznajemy, wszystkie pochodzą od sponsorów, firm i przedsiębiorstw przemysłowych z tego terenu.
And we've been fortunate thus far to get the sponsorship.
Mamy szczęście, że jesteśmy sponsorowani.
Now, I'm talking about statewide and national-wide competition for technically troubleshooting
Jest jeszcze stanowy i krajowy konkurs w usuwaniu usterek w samochodach.
And taking a rigorous written exam.
Naprawa samochodów i przygotowanie do typowego egzaminu pisemnego wymagały dużego wkładu pracy ze strony nauczycieli, kiedy w połowie lat 80.
In the mid-'80s, through a lot of work from staff, we came back into the competition.
ponownie zaczęliśmy brać udział w konkursie.
And we are the only school in New York State not only to win the state championship, but go to the national finals 2 out of 3 years in a row.
Dziś jesteśmy jedyną szkołą w stanie Nowy Jork, która nie tylko wygrywała stanowe mistrzostwa, lecz także dochodziła do krajowych finałów 3 lata z rzędu. Jak na szkołę z lokalnym statusem, z populacją mniejszościową, trudno było uwierzyć, że jesteśmy wśród liczących się szkół.
And for a school that's in an urban setting, a minority population, it was a feat not to be believed. And we are the school to reckon with across New York State.
W naszym stanie Nowy Jork byliśmy nie do pobicia.
And we're the school to beat. And what's also most important there too, even when we haven't won the competition or maybe coming in second and third place, where we still receive awards and trophies and students receive scholarships and tools, we've taken first in the written exam.
A co ważniejsze, nawet gdybyśmy nie wygrali konkursu, a doszli do drugiego lub trzeciego miejsca, to nadal otrzymywalibyśmy nagrody, a uczniowie dostawaliby stypendia i narzędzia jako pierwsi w pisemnym egzaminie.
And that means a lot too, because it shows that the efforts students are making in their academic subjects as well as in their technical subjects.
A to także dużo znaczy, bo ukazuje wysiłek uczniów włożony w przedmioty ogólne i techniczne.
There's individual certificates for students that are awarded within classes.
Tacy uczniowie otrzymują odpowiednie zaświadczenia i nagrody w klasach.
There's a principal's award that students receive. And we also have our certificate of employability that we issue to seniors who are graduating that have been successful not only in their shop experiences, but in our comprehensive exam.
Jest zasada, że uczniowie dostają nagrodę i mamy także świadectwo, rekomendacje dla pracodawcy, które wydajemy uczniom klas seniorów, którzy pomyślnie ukończyli praktyczne zajęcia w warsztatach i zdali egzamin ogólny.
And what we're saying to employers is that we are guaranteeing that this student has successfully completed our program academically and technically and has the job entry-level skills needed to go into the auto repair field.
Możemy w tym świadectwie powiedzieć zatrudniającym, że gwarantujemy, że nasz uczeń pomyślnie zakończył nasz program akademicki i techniczny i że zawodowo jest dobrze przygotowany do pracy w zakresie napraw samochodów.
And that if he's not successful, we'll take him back and retrain him.
I jeśli nie sprawdzi się, to go weźmiemy z powrotem i przeszkolimy.
But over the past 5 years that we've been doing this, we've never had a student.
Lecz w ostatnich 5 latach, od kiedy mamy ten system, nie zdarzyła się taka sytuacja, aby uczeń do nas wrócił. Czy uczenie się dla nagród jest piękne? Szkoła pragmatycznie odrzuciła złudzenia. Wiedza sama w sobie nie jest motywującą wartością, w każdym razie dla znacznej części młodzieży. Liczy się skutek, zwłaszcza gdy toczy się gra o przyszłość tych młodych ludzi. Wysiłek stał się dla nich bardziej zrozumiały. Osiąganie dobrych wyników przestało być rzeczą wstydliwą. Poznali smak sukcesu. Nie tylko wysocy mogą trafiać do kosza.